Szanowni Państwo, myślę, że to już jest ten moment, jesteśmy wszyscy. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Witam naszych sąsiadów, powiat kamiennogórski. Witam wicestarostę powiatu kamiennogórskiego, panią Małgorzatę Krzyżkowską. Dzień dobry. Dzień dobry pani starosto. Witam bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Powiatu Karkonoskiego, pana Eugeniusza Kleśtę. Dzień dobry panie przewodniczący. Witam członków zarządu, wicestarostę Jarosława Kotlińskiego, członka zarządu Artura Smolarka. Witam bardzo serdecznie radnych powiatu karkonoskiego, pana Sławomira, Sławomira Celta. Witam Bogdana Kamińskiego, radnego powiatu karkonoskiego. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli gminy Janowice Wielkie. Jest, jest z nami inspektor do spraw gospodarki komunalnej, pan Tadeusz Chrząstowski. Dzień dobry panie Tadeuszu. Witam wszystkie media. Dziękuję bardzo, że odpowiedzieli państwo na nasze zaproszenie i witam wszystkich państwa tutaj obecnych. Witam przede wszystkim przedstawicieli firmy Sudeckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych, panią prezes, właściciela firmy Sudeckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych. Bardzo się cieszymy dzisiejszym dniem. Drodzy Państwo, to jest niezwykle ważny dzień dla wszystkich samorządowców, szczególnie dla powiatu karkonoskiego, ponieważ właśnie dziś otwieramy nowo wyremontowany odcinek drogi, właściwie nie odcinek, drogę powiatową. Jesteśmy po wszystkich odbiorach, droga jest wykonana, wykonana bardzo, bardzo dobrze, w bardzo dobrym, w bardzo dobrej jakości. Tutaj bardzo dziękuję panu Mellerowi za to, że wykroczył trochę poza zakres tego zadania, częściowo również remontując, remontując odcinkowo drogę sąsiadującą, z tą łączącą się z tą drogą powiatową. Bardzo, bardzo za to dziękujemy. Ważny dzień, dlaczego? Dlatego, że oddajemy nowo wyremontowaną drogę. A przecież nowo wyremontowana droga to przede wszystkim bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców. Ale nie tylko mieszkańców, bo również turystów, którzy no, z pewnością będą chętnie wybierali w tej chwili ten odcinek drogi do tego chociażby, żeby przejechać do naszego e, sąsiada, do naszego powiatu kamiennogórskiego. Ale to poza tym, że bezpieczeństwo, to również komfort życia i jakość mieszkańców, turystów, e, nie tylko tych tutaj uczęszczających w przyszłości pojazdami silnikowymi, ale też i rowerzystów, i pieszych. Także bardzo się cieszę, że ten odcinek został wyremontowany. Powiat karkonoski pozyskał na ten cel dwieście czterdzieści tysięcy z budżetu województwa dolnośląskiego. Wartość całego zadania to sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące, wkład własny powiatu czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące. Jeszcze raz witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i poproszę do symbolicznego otwarcia, przecięcia wstęgi.
Panie Andrzeju.
Niech ta droga nasza tutaj.
Tak? Panie Przewodniczący, proszę bardzo.
Są to nożyczki nawet, panie starosto.
Ostre.
Specjalnie. Troszkę na tą drogę do, do Karpik, tak?
No.
Już gotowe są?
Tak, tak, tak. Dziękuję bardzo. No, yy, pan Przewodniczący. Mamy to. Brawo. Pan Przewodniczący zauważył, że mamy, właściwie nie wiem, czy to nasze nożyczki, czy to są z Wydziału Promocji, że mamy nowe nożyczki, ale drodzy Państwo, no powód jest szczególny, dlatego że przed nami w powiecie karkonoskim bardzo dużo zadań drogowych, które rozpoczęliśmy. Część z nich zakończy się w tym roku, następne w przyszłym, a to ważne, duże zadania drogowe, chociażby w tej chwili remontujemy przeprawę, most nad rzeką Łomnica w Mysokowicach, bardzo duże zadanie drogowe. Jesteśmy w przeddzień już podpisania umowy na remont drogi w Szklarskiej Porębie.
To dzisiaj otwarcie inwestycji, która dosyć szybko została zrealizowana.
Tak, ważny dzień dla wszystkich samorządowców, szczególnie dla powiatu karkonoskiego, ponieważ właśnie dziś otwieramy nowo wyremontowaną drogę. Jak wiemy, droga to przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców, ale nie tylko, bo również wiemy, że tą drogę wybierają turyści, a zatem bezpieczeństwo mieszkańców, turystów, ale również lepszy komfort życia i jakość dla właśnie mieszkańców i turystów. Wiemy, że tą drogą korzystają nie tylko kierowcy, ale również piesi, rowerzyści. Jest to piękna, widokowa droga łącząca ze sobą dwa powiaty, powiat karkonoski oraz powiat kamiennogórski. Cieszę się, że pozyskaliśmy na ten cel środki zewnętrzne. dwieście czterdzieści tysięcy z budżetu województwa dolnośląskiego, wkład własny powiatu czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące, no, wartość całego zadania sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Cóż, ja proszę, oddaję głos, panie przewodniczący. Myślę, że
Dzień dobry Państwu. Pan starosta bardzo obszernie poinformował o całej inwestycji. Powiedział też trochę o planach. Ja nie ukrywam, że w naszej kadencji tej obecnej założyliśmy sobie generalną poprawę stanu dróg w powiecie. I to sukcesywnie realizujemy. Mamy mnóstwo pieniędzy i mamy problem z ich wydaniem i mamy nadzieję, że tacy wykonawcy jak pan Miller i jego firma będą startowały, startowali tak w tych przetargach po to, żeby właśnie coś tam dorobić dodatkowo.
Pani starosto, dlaczego dzisiaj jest Pani i są przedstawiciele Starostwa Kamiennogórskiego, jeśli jesteśmy no, blisko Jeleniej Góry?
Ponieważ dzisiaj powiat karkonoski otworzył odcinek drogi, który łączy powiat karkonoski z powiatem kamiennogórskim. Jest to bardzo ważny odcinek. Będzie to też skrót dla mieszkańców, będzie to dojazd do naszych miejscowości. Połączy przede wszystkim piękny obiekt w Ciechanowicach, pałac. I tym samym turyści tutaj będą mogli w łatwiejszy sposób trafić, ponieważ wszyscy wiemy, że odcinek ten na Miedziankę no jest w troszeczkę gorszym stanie, ale myślę, że też niedługo go będziemy robić.
I tutaj należy podkreślić przede wszystkim to, że mamy kolejne połączenie dwóch powiatów i to jest bardzo ważne, dlatego tu dzisiaj jesteśmy.
Mhm. Czy my partycipowaliśmy w kosztach budowy tej drogi?
Nie, powiat kamiennogórski nie dołożył do tej drogi nawet złotówki.
Ona dobiega do, do naszej drogi.
Dobiega, dobiega do naszej drogi, a my też będziemy niedługo robili nasz odcinek i myślę, że dopiero jak te dwa odcinki połączymy, no to wtedy będzie można o wiele więcej powiedzieć. Myślę, że to jest bardzo ważny moment. Ten odcinek to jest ponad osiemset metrów, czyli kilometr tak, takiego bardzo, bardzo trudnego odcinka zrobionego na dzisiaj bardzo dobrze. Świetny zjazd jest tutaj do tej drogi, będzie już dobrze oznaczony. Turyści w łatwiejszy sposób dotrą do naszego powiatu kamiennogórskiego. Myślę, że z tego tytułu to jest dla nas, jeśli chodzi o turystów, bardzo, bardzo ważne.
Przy drodze mieszka pani tutaj w
W tym budyneczku,
Tak.
pobliżu, tak?
tak.
No właśnie, i co pani myśli o tym, o tej drodze, inwestycji?
Bardzo dobrze, że wreszcie jest zrobiona po tylu latach, chociaż ja tu mieszkam trzynaście, ale jest pięknie z tą drogą teraz, naprawdę.
Łatwiej będzie się poruszać?
Oj, pewnie, że tak. Może wreszcie porządnie nam będą odgarniać śnieg.
Tak.
<laughs> Bo tak to tak nie odgarniali nam.
A pan co myśli o tym?
Jestem zadowolony. Widzisz pan? Lepiej mi będzie chodzić z kijkami, z laską.
No.
A tak pięćdziesiąt lat. Taka droga była. No.
Ile? Niech pan powtórzy.
pięćdziesiąt, ja czterdzieści lat tu mieszkam.
I cały czas była taka niewyremontowana.
Tak, tak. Jeszcze kiedyś wcześniej, dwadzieścia pięć lat temu ze spółdzielni Ciechanowicz robili, ale to tylko tłuczeń uwalcowali, smołą zalali i grysem zasypali, to do domu nawet nie szło wejść, bo smoła się ciepło było, rozgrzało, to nie szło do domu
Mm.
Czyli teraz będzie mógł pan spokojnie spacerować.
wejść po prostu. Spokojnie.
Tak jest.
<laughs> Dziękuję.
Teraz będziemy na laseczki chodzić. <laughs>
Bardzo fajnie.
Wójcie, co to oddanie dzisiaj tej drogi oznacza dla nas, dla naszego powiatu, dla naszej gminy?
Kurczę, wielka korzyść. Jestem bardzo zadowolony. Chcę podziękować tutaj starości powiatu karkonoskiego, panu przewodniczącemu rady, radnym powiatu karkonoskiego. To jest długo oczekiwana inwestycja, zarówno po stronie samych mieszkańców jednej gminy tutaj sąsiedniej Janowic Wielkich, ale także gminy Marciszów. My jesteśmy tu bezpośrednimi sąsiadami. Od wielu lat borykaliśmy się z tym, że praktycznie nie było tego odcinka. Tutaj brakowało nawierzchni asfaltowej, tutaj były kamienie, zgłaszano nam niejednokrotnie, nawet turyści, którzy tutaj przyjeżdżają, nie mogli podróżować na tym odcinku, a to jest świetny łącznik, to jest taki skrót pomiędzy naszymi gminami, pomiędzy powiatami. Bardzo dużo miałem zgłoszeń od rowerzystów, od turystów, którzy tutaj rowerami jeżdżą. Nawet dzisiaj podczas tego odbioru zauważyłem kilka rowerów przejeżdżających okrężną drogą, być może jeszcze nie wiedzą dokładnie, że jest już praktycznie otwarta droga, gotowa do użytku i to jest świetna sprawa. Naprawdę bardzo dziękuję. Długo oczekiwane wydarzenie, ta inwestycja przez samych mieszkańców, przez osoby, które przyjeżdżają do nas, przez turystów. Także jestem zadowolony i cieszę się bardzo, że wreszcie się udało to zrealizować.
Nie musieliśmy partycypować w kosztach.
Nie musieliśmy partycypować w kosztach, no bo to po stronie powiatu karkonoskiego zadanie realizowane akurat osiemset, o, o, o długości osiemset metrów odcinek leży na, po stronie gminy Janowice Wielkie. Jest, jest tutaj powiat karkonoski zarządcą tej drogi i oni sfinansowali, pozyskali na to środki Nasz odcinek, z tego co wiem, pani starosta tutaj też zapowiadała, że będzie wyremontowany. On jest nie taki najgorszy. Najgorszy był ten odcinek, który właśnie dzisiaj został oddany do użytkowania i to jest najważniejsze.
Czy to oznacza, że jadąc z Janowic możemy ominąć tą zapadniętą drogą i przejechać nową?
Dokładnie, dokładnie. Droga alternatywna prowadząca tutaj, ja bym powiedział okrężna nawet, jest też w fatalnym stanie, jest tam pewien odcinek, mamy zapadlisko od wielu lat, jest płynięcie na pewnym fragmencie nawierzchni i jest tam po prostu niebezpiecznie. Oddanie tego odcinka powoduje, że już nie musimy tamtędy jechać, nie dość, że jedziemy skrótem, to jeszcze wyremontowaną nową drogą.